Cześć wszystkim i witam Was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec. Moi drodzy, w dzisiejszej rozgrywce zaczniemy coś nowego. Mianowicie autorską kampanię Makera, czyli twórcy naszego małego Discorda, który stworzył specjalnie na potrzebę tej gry specjalnego moda opierającego się o Unofficial Crusader Patch w wersji roboczej Hardcore AI. Moi drodzy, Maker ma łeb na karku i stworzył coś naprawdę niesamowitego. Boty występujące w tych rozgrywkach będą dużo silniejsze, będą używać znacznie lepszych jednostek, a ich zamki będą dużo cięższe do zdobycia. Maker stworzył dwa szlaki oraz misje z wyzwaniami, także myślę, że będzie co oglądać. Z mojej strony wielki ukłon dla Makera za to, że udostępnił mi to do nagrywki i mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Słuchajcie, na potrzebę tej kampanii również stworzę shorta, który będzie promocyjny. Myślę, że wleci on jeszcze przed premierą tego odcinka, ale gdyby tak nie było, to wypatrujcie go na kanale niebawem. Słuchajcie, nie przedłużając, przejdźmy już do rozgrywki. Warto napomnieć to, że boty mają przewagę 2000 sztuk złota, gra toczy się na normalnym trybie, wąż i szczur są w sojuszu, a my przybywamy do tego miejsca w małej łódeczce, tak jakby małej łódeczce. Co prawda ja tą łódeczkę rozbuduję w znaczny sposób. No dobra, to co? Zaczynamy. Słuchajcie, zatrzymam gierkę na start, zobaczmy sobie, jak to wygląda.
Gra zaczynana.
Mapka jest duża, oczywiście mamy dostęp do kamienia tylko i wyłącznie w tym miejscu. Masę drewna, masę oaz, no i są jelonki. To najważniejsze. Szczur, jak i wąż mają dostęp do kamienia i żelaza w dużej ilości, także oni sobie poradzą. Gorzej będzie z nami niestety. No i co? Trzeba by było, słuchajcie, coś wykombinować, zacząć jakoś, prawda? Zbudujmy sobie spichlerz na dzień dobry. W tym miejscu myślę, że możemy sobie zbudować również, słuchajcie, targowisko, zanim przejdziemy dalej. I trzeba
Brak miejsca w składzie zapasów.
było dokupić kamienie, ale najpierw musimy zbudować skład zapasów. No dobra, no to zbudujmy sobie jeszcze za pamięci przynajmniej trzech łuczarzy. Ok, stać nas na jeszcze jednego, stać nas na jeszcze jednego, to zbudujmy sobie jeszcze jednego łuczarza.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
No i można by było wbudować wieżę obronną gdzieś, powiedzmy, gdzieś tu. Zabudujmy sobie to przejście od razu tutaj, żeby nie było, że nas tutaj zaskoczą. No i murek możemy tu postawić, znaczy murek, schodki, żeby można było wejść na tą wieżyczkę. Od razu wyślimy tam kuszników, zróbmy tam balistę.
Potrzeba drewna.
Postawmy sobie zaraz tutaj również parę innych pierdół. Dokupmy trochę drewna, żebyśmy mieli za co produkować to wszystko. Dokupmy sobie trochę kamienia. Ja bym zabudował tutaj to przejście oczywiście w ten sposób. Dwoma warstwami, blankami.
O, super. I teraz oczywiście jeszcze bramka w tym miejscu by się przydała, prawda? No i oczywiście też do tej bramki dołączy most złodzony. Zaraz się będziemy bawić w zakopywanie tego. Postawmy sobie tutaj na szybkości jeszcze
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
szybko.
أؤمرنا.
Jesteśmy atakowani.
Ok, tutaj zbrojownia by się nam przydała. Już tam nas podjeżdżają kusznicy, łucznicy, przepraszam, przeciwników.
Nasze zapasy żywności
Żywności trochę
ما
kurczą się.
mamy.
هو رهانك؟
Ok, dobra, kopiemy fosę.
أؤمرنا.
Już nas tam w katapulty atakują, niestety. Zbudujmy sobie w takim razie tutaj na szybkości jeszcze to.
Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Ok. Oj, to nas bardzo będzie bolało. Szybko, szybko lećcie tam. Raz, dwa, trzy, cztery.
Wasza łaskawość? Tak jest.
Przydałoby się tam kilku też tarczowników.
Buduję sprzęt oblężniczy. Balista ustawiona na robimy co w naszej mocy.
Balista, niszczyć to. I słuchajcie, na czym polegają moje przeróbki? Moje przeróbki będą polegały na tym, że zniszczymy tutaj niestety trochę ten stateczek piękny, ale będziemy mieć dzięki temu chociaż więcej miejsca, prawda, na rozbudowę naszego zamku. Sprzedamy część kusz, kupimy nieco pancerzy. No i słuchajcie, to jest moment, w którym my musimy zacząć niestety kombinować.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. سموكم.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
ما هو رهانك؟
Niekoniecznie chciałem rekrutować łuczników, ale skoro tak wyszło, to trudno.
عمل أكثر.
Mamy kamień, także postawmy sobie koszary, tylko koszar nie możemy nigdzie wcisnąć tutaj. Postawmy sobie te koszary tutaj na lajcie. I teraz poprawmy fosę w nieznaczny sposób. Ok, tutaj wykopali, super. Myślę, że moglibyśmy to ogrodzić. Wypadałoby, słuchajcie, jakieś chatki drwali postawić, bo nie mamy skąd pozyskiwać drewna. A hajs wiecznie się nam nie będzie produkować. I mimo, że możemy kuszę sprzedawać na razie i dokupować to drewno, no to zaraz będziemy mieć tutaj problem finansowy. Tych łuczników już, jak już mamy, no to wrzućmy ich tam na wieżyczkę.
نحن في خدمتك. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Kilku kuszników by się przydało więcej oczywiście. Myślę, że jeszcze kilku
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
niewolników. Trzech powiedzmy, dobra.
العمل جيد.
No i git, git. Szczur się buduje, wąż się buduje, bardzo fajnie. Wszystko idzie do przodu, tak jak powiedzmy, żebyśmy tego oczekiwali, tak jakbyśmy tego chcieli. Boty się rozwijają, to najważniejsze. Poprawmy te mury, póki jeszcze jesteśmy w stanie. Dobra. Myślę, że zdążę zakopać tą fosę, znaczy wykopać tą fosę. Zakopuje się przy ataku. Sprzedajmy kuszę, dokupmy dwóch kuszników jeszcze, no i mamy tych kuszników już w tej chwili 9.
Potrzeba nam broni, sir. Jesteśmy atakowani.
Także wow, wow, wow. Ok, żyjemy, mamy się dobrze. Fosa wykopana. Naprawmy tą bramę.
أؤمرنا.
No i ci niewolnicy niestety nam tam utknęli, no to oni zginą zaraz. No i co? Trzeba by było w tej chwili zniszczyć też to.
Jeśli się nam przedrą, to się nam przedrą, trudno. Mam nadzieję, że jakoś się mimo wszystko nam uda to ogarnąć. Jak widzicie, szczur dysponuje pikinierami, co jest dla nas o zgrozo problemem. Może nie jakimś gigantycznym, ale z czasem będzie stanowiło nieco większy problem.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Możemy rozbudować nasz skład zapasów, także zróbmy sobie to za pamięci. No i dobra, to będzie musiało nam wystarczyć. Dokupmy trochę drewna. No i słuchajcie, myślę, że można by było zburzyć tutaj to. Okej, mamy ile kamienia? Mamy 20, 40 kamienia, to możemy postawić jeszcze jedną bramę. Może gdzieś tutaj się nam uda ją wcisnąć. Da radę, super. I zrobimy na razie coś takiego. No i nie będziemy tej bramy na razie wypuszczać, nie będziemy jej otwierać. Można by było ten nasz zamek jeszcze tutaj powiększyć o to. Jak już mamy taką możliwość, mamy środki na to, to czemu by tego nie zrobić? Okej, tutaj chyba jeszcze jeden rządek. Czy mi się wydaje? Okej, jeszcze jeden rządek. Zamczysko rozbudowane, powiększone. Zakopać to do końca. No i dobra.
ما هو رهانك؟
Twoja popularność spada.
Fosę można by było poszerzyć w tym miejscu i w tym miejscu.
أؤمرني.
Idź kopać.
المرح دائما. مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
ما هو رهانك؟
Dorzućmy tam jeszcze kilku.
Wiadomość od szczura.
Szczur nas już atakuje, bardzo niedobrze, bardzo niefajnie.
Oto ja, mocarny rekrucie, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Kolejnych dwóch kuszników wrzucamy w takim razie na siedzibę, czy na siedzibę, na mur obronny. Jeszcze trzech możemy dorzucić, bardzo fajnie. Ilu ich tam będziemy mieć? 15. No to taki pierwszy atak w sam raz do odparcia będzie, myślę. Balistę na kontrol 1.
Balista ustawiona na pozycji.
No dobra, dajemy radę bez tego na szczęście. Ci kusznicy chyba nie dadzą niestety rady wybić tych pikinierów. Coś tak czuję. Chociaż nie dali, dobra, okej. To nie ma tragedii. Tam ci się cofnęli też, to dla nas na korzyść. Dwóch kuszników mamy tutaj, no to wrzućmy ich tutaj na bramę może w tym razem. Z drewnem stoimy całkiem nieźle. Jakieś kusze by się przydały jeszcze, żeby nam dorzucili teraz chłopcy. Pikinierzy się zbagowali. Super. Zostawcie moich niewolników, dranie. Dobra, padł. Zarąbiście. No i dobra, pierwszy atak szczura odparty. I całe szczęście, bo mogło to by się skończyć naprawdę dla nas niefajnie. 24 kamienia. Tutaj możemy to jeszcze poburzyć. Przynajmniej do tego fragmentu. Tak też zrobimy. Będziemy mieć 35 kamienia, co daje nam możliwość postawienia jeszcze jednej wieży. Tylko wiecie co, ja bym tą wieżę postawił gdzieś na zewnątrz, ale to już szczegół na później. Przydałoby się nam, słuchajcie, no
Ludzie opuszczają.
Wiadomość od szczura.
właśnie, przydałyby się nam chatki.
chatki łowczych. I teraz by trzeba było zrobić coś takiego i sprzedajemy teraz to, dokupujemy nieco żarcia.
A oto nasz mały bohater.
No i czekamy na rozwój sytuacji. Dobra, katapulta chyba nie zdąży odejść strzału, tak jest. Na szczęście się bronimy przed atakiem węża w bardzo dobry sposób. Nie zagraża on naszemu rozwojowi. O proszę, wąż asasynów miał i słuchajcie, nawet też ma ciężkich zbrojnych arabskich. Także to może być bardzo fajny pojedynek. Ja bym tą fosę jeszcze tak trochę poszerzył. Dobra, popularność nam wraca.
Nasze zapasy żywności
Bardzo dobrze, mamy trochę żarcia jeszcze. Także nie jest najgorzej. Możemy sobie zainwestować teraz jeszcze w chatki łuczarzy. Musimy obserwować bacznie okolice, ponieważ jakieś katapulty tutaj wcześniej widzieliśmy, że była katapulta jakaś. Trzeba było zapobiegać takim sytuacjom. No dobra, mamy fosę. Myślę, że jesteśmy bezpieczni. Myślę, że nam wróg na razie nie jest w stanie zagrozić.
Tak jest.
Kolejnych trzech kuszników wrzućmy tutaj na bramę. Niech pilnują naszych chatek łowczych. Słuchajcie, boty zaczęły się wylewać z zamku i cały czas praktycznie nas jadą, co mi się bardzo nie podoba. I też nasi niewolnicy zamiast kopać dalej fosę sobie stoją po prostu, jak gdyby nigdy nic. Czemu nie kopiecie? Dobra, grunt, że trochę ogarnęli sytuację. Nasze kamieniołomy są gnębione w tej chwili przez wojska wroga. Także musimy, słuchajcie, coś z tym zrobić. Myślę, że tam 15 kuszników by wystarczyło. Także zaczniemy sobie odkładać teraz wojo na tą okazję. Widzę, że tam dzielny łucznik cały czas próbuje zniszczyć nasz Ejku, może tych pałkarzy tam wyślimy, co?
My są pałkarze. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Skoro ich mamy, wykorzystajmy ich. No i dobra, pięknie. Kosimy wszystkich wrogów jak leci. Bardzo mnie to cieszy. Cieszę się, że nasza linia obronna się sprawdza. Myślę, że tutaj jeszcze jakieś wieżyczki dobudujemy w przyszłości na zewnątrz. No ale najpierw wypadałoby, słuchajcie, w ogóle móc zacząć produkować kamień.
Czego ci trzeba? Już są.
Czterech pałkarzy, praktycznie kamieniołom rozwalony niestety.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Dobra, jeden padł, teraz drugi. No jeszcze tam kuszników zaraz wyślemy. Myślę, że już pierwszych pięciu można wysłać.
Czego?
Dobra. Jeden kamieniołom to będzie stanowczo za mało. Postawmy drugi. Dobra. Myślę, że jakoś to się będzie kręcić teraz. Farmę pszenicy drugą i trzecią postawmy. No jakieś farmy krów też by się przydały.
Twoja popularność spada.
Dwie sztuki, powiedzmy, coś takiego. Okej. Z żarciem mamy problemy i to spore. Dobra, coś takiego. Myślę, że czas najwyższy też zacząć będzie produkować broń, w sensie garbarzy, którzy będą produkować nam pancerze. Sprzedajemy te kusze niestety.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Trzeba by było dokupić trochę żarcia. Awaryjnie. Dobra. Ale teraz rekrutujemy kolejnych kuszników.
Trzeba nam tu broni, ser.
No słuchajcie, to co mamy na murach to jest za mało. 23 kuszników mamy tutaj. Wydaje się, że to jest dużo, ale to jest naprawdę za mało, żeby te ataki odpierać. Z tego co patrzyłem, jak testowałem wcześniej nawet mapki od Makera, no to wydaje mi się, że to wymaga jednak większej ilości obrońców. Dobra, myślę, że dwie cysterny wystarczą na zewnątrz. Sprzedajemy znowu kuszę. 27, jeszcze 3 by się przydało. Kamień do nas zaczyna spływać w dużych ilościach, bardzo mnie to cieszy. Możemy zacząć sprzedawać ten kamień, przyda się nam trochę pieniędzy. Nie mamy pracowników. I to trzeba by było założyć kolonię gdzieś tutaj.
Nie można.
Jednego garbarza, albo nawet dwóch. I niech klepią pancerze. Tam się całkiem nieźle trzymamy. Sprzedajemy kamień i zaczynamy kupować żelazo. Myślę, że możemy postawić sobie teraz też i jednego kowala.
Potrzeba złota.
Gdzieś nawet w tym miejscu powiedzmy, niech sobie stoi, niech klepie wekiery.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Zaczynamy zbierać armię. Zaczynamy zbierać armię, którą się pozbędziemy naszych przeciwników. Będziemy używać oczywiście pałkarzy w miarę możliwości, tak długo jak to będzie możliwe. Będziemy posługiwać się właśnie pałkarzami w celu eliminacji naszych przeciwników.
Zapasy.
No i tu jest całkiem spoko. Dajemy radę. Żarcie nam już wystarczającego tempa nabrała produkcja żarcia, także myślę, że moglibyśmy nawet zaryzykować i postawić tu jeszcze jednego Garbarza. Tam by się przydało jeszcze wzmocnić naszą obronę kamieniołomów, jako że to jest strategiczny punkt.
Gotowi do boju, sir. Uwaga!
Kolejnych 5, będziemy mieć już 10 kuszników w tamtym miejscu, 4 pałkarzy.
Wyruszamy!
No myślę, że to już jest armia, która się utrzyma. Pszenicą jak stoimy? Słabo stoimy, no. Nie jest dobrze. Postawmy jeszcze jedną farmę pszenicy, może tutaj. Może dadzą nam w ogóle coś produkować. Dwie farmy, spróbujmy. Zobaczymy z tymi dwiema farmami, jak nam pójdzie. No i myślę, że teraz jeszcze trzeba będzie się umocnić tutaj centralnie, chociaż jakieś dwie wieżyczki, zbudować coś w tym stylu, żeby to miało ręce i nogi. Sprzedajmy trochę tego kamienia na razie i zrekrutujmy nieco wojsk.
Tak jest.
Kolejnych 5 kuszników wysyłamy do obrony naszych kamieniołomów i myślę, że to już będzie wystarczająco.
Wyruszamy! Sir?
15 kuszników, 4 pałkarzy, na luzie powinno już wystarczyć.
Tak jest.
No i słuchajcie, szczur wysyła kolejny atak razem z wężem jednocześnie, także to może być grubsza obrona.
Się martwić, twoja armia zaraz cię dopadnie.
Dlatego też się włączyłem.
Uwaga! Potrzeba nam wiadomość od węża.
Mam nadzieję, że timelapse się Wam podobał. Dosyłamy wsparcie na szybkości na górę.
Słyszysz ten dźwięk? Twoja śmierć nadchodzi.
Tutaj wypadałoby jakieś schodki zbudować. Takie awaryjne. I zrobić coś takiego.
Spichlerz jest zapełniony.
No jak na razie sobie radzimy. Wybijamy wszystkich strzelców, wybijamy wszystkich, słuchajcie, inżynierów, którzy mogliby nam zagrozić, budując swoje machiny oblężnicze. Mamy 4 balisty na wieżach, także myślę, że to jest do ogarnięcia.
Balista ustawiona na pozycji.
Tutaj chciałem taki ładny wejście do zamku zrobić, ale coś czuję, że to jest niemożliwe do wykonania, przynajmniej w tych okolicznościach, które mamy na chwilę obecną. Mam nadzieję, że Maker zamek Ci się podoba. To, co z niego zrobiłem. No wiadomo, że stateczek był ładny wcześniej, ale niestety no coś kosztem czegoś. Sprzedajemy to. Kamień, drewno, dokupujemy żelaza, bo coś pałki nam stanęły, nie są produkowane.
Uwaga! Potrzeba złota.
Rekrutujemy kolejną porcję kuszników.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wrzućmy ich tutaj na wieżyczkę, dlaczego by nie.
Ruszać się!
Mamy pałkarzy 15, to armia jakaś jest nawet, ale szaleństwa nie ma, szału nie ma. Widzę, że tutaj wysyłam jakichś łuczników. Ciekawe, czy nasi kusznicy będą w stanie sobie z nimi poradzić.
Gotowi do boju, sir.
I czy nasi pałkarze nie zginą przypadkiem. Aha, oni tutaj biegają po prostu, jak do siebie. No dobra, to skoro tak to ma wyglądać, to nie obawiam się tego w takim razie. Ja bym tutaj spróbował chatki drwala postawić, chociaż to nie ma sensu najmniejszego.
Wiadomość od szczura. Świat do reszty oszalał.
Tutaj chatki drwala postawię dwie. Niech wytną te drzewa, które znajdują się w tym miejscu.
To przecież ja miałem cię roznieść.
Zrobimy coś takiego, zakopiemy tą fosę przynajmniej tymczasowo, żeby ułatwić drwalom pracę. Niech się pozbędą tych drzew, a drewna nie mamy już zbyt wiele, słuchajcie. Może ograniczymy produkcję drewna, słuchajcie, nieco, żeby nadążała ta produkcja nad odrostaniem drzew, bo na chwilę obecną to nie wygląda zbyt kolorowo.
Wiadomość od węża. Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
No i dobra, słuchajcie, rozwijamy się dalej. Odpalam zaraz kolejnego timelapsa dla Was z rozwoju, rozbudowy zamku i słyszymy się po tym timelapsie.
No i dobra, słuchajcie, zaczynamy przedstawienie. Wysyłamy naszych pałkarzy, tarcze ruchome do ataku. Mamy w tej chwili całkiem sprawną, całkiem sporą armię. 25 tarcz, 80 kuszników, 112 pałkarzy. Myślę, że to będzie wystarczająco. Nasi przeciwnicy ostatnio nas atakowali, także są spłukani, nie mają za bardzo czym nas atakować. Raz, dwa. Przemieszczamy naszych kuszników do przodu. No, coś czuję, że pałkarzy też będziemy musieli wysłać do ataku. Oczywiście podsyłamy naszych kuszników nieco bliżej zamku szczura. No i zaczynamy się bawić w niszczenie jego murów, niszczenie jego bram. Myślę, że nam długo się z tym nie zejdzie. Przebijamy się dalej. 112 pałkarzy w dalszym ciągu zostało. Myślę, że to jest jak najbardziej do zrobienia. Przebijać się, panowie. Spróbujmy tam poobijać trochę tych pikinierów, żeby nie potracić za bardzo naszych wojaków. No, 112 pałkarzy. Tych pikinierów całkiem sporo miał tam szczur. Nie powiem, że nie. No ale dobra, pierwszy przeciwnik padł. 110 pałkarzy nam zostało. Raz, dwa, trzy. Przemieszczamy się do przodu. Idziemy w kierunku zamku węża. Myślę, że na spokojnie w takiej sytuacji jesteśmy w stanie pozbyć się również i drugiego oponenta. Tu też możemy sprzedawać tylko to, co zostało wyprodukowane. Gdyby ci kusznicy jeszcze się tak nie ociągali, to by było miło. Dobra, kusznicy pierwsze żniwa zbierają. Raz, dwa. Podchodzimy. Pałkarze nam trochę wykosili, no ale trudno, bywa i tak. Samo życie. Strasznie dużo łuczników ma wąż na siedzibie i generalnie na swoich murach. Także wysyłamy już do ataku naszych pałkarzy. Niech niszczą bramę. Myślę, że tą studnię warto by było zniszczyć. Podchodzimy naszymi kusznikami nieco bliżej. Dobra, tamten pałkarz ewidentnie chciał nas trochę wkurzyć, no ale nie udało mu się to na długo. No i słuchajcie, brama węża zaraz padnie. Wlewamy się naszymi pałkarzami do środka. Ma tam tych zbrojnych całkiem sporo, ale myślę, że taka chmara pałkarzy na spokojnie sobie z tym poradzi. Co ciekawe, ma z tyłu w ogóle schodki na siedzibie. No i dobra, udało nam się pozbyć drugiego przeciwnika. Nasze zamczysko na sam koniec wyglądało w ten sposób. Myślę, że całkiem fajnie. Nawet się postarałem, żeby było elegancko. No i dobra, słuchajcie, zabiliśmy 2058 jednostek wroga, straciliśmy sami 142 jednostki, zyskaliśmy 24,5 tysiąca sztuk złota. Wynik całkiem sympatyczny. Słuchajcie, jeśli jesteście w stanie, zostawcie łapkę w górę dla Makera, okażcie mu trochę miłości, bo chłopak się napracował przy tym wszystkim. Myślę, że dobry wynik pod tym filmem będzie odzwierciedleniem waszej aprobaty dla jego ciężkiej pracy.
A mi przy okazji może to trochę pomóc. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, to by było tyle na pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że Hardcore AI się Wam spodobało i że będziecie chcieli oczywiście więcej. Jest, słuchajcie, tego całkiem sporo, dwie kampanie oraz, jak wspominałem, ciąg misji z wyzwaniami. Także myślę, że będzie co oglądać. Mi osobiście bardzo się podoba to, co zrobił Maker, to jak stworzył boty, jakie zamki im stworzył, bo warto wspomnieć o tym, że Maker nawet dla każdego oponenta stworzył po kilka zamków. Także jest to ogrom pracy. Raz jeszcze dziękuję Makerowi za udostępnienie tych map i tych kampanii dla mnie, za pozwolenie na nagrywanie tego. Myślę, że ta seria będzie naprawdę fajną serią. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku z Hardcore AI. Cześć!